M jak mibo, odcinek 1373, Zosia wróci z Francji i oszaleje na punkcie Michała Ostrowskiego. M jak mibo odcinek 1373, wtorek, 1505.2018, o godzinie 20:50 w TVP2. W 1373 odcinku M jak mibo do Polski wraca Zosia, która ostatnie miesiące spędziła we Francji, by zda międzynarodow matur w obcym języku. Po powrocie na Wietrzn zdradzi, kreska E w samolocie zaczba czyta wietny kryminał. Zokamy to zasi mamy kryminał na miejscu, chodzi o naszego nowego sąsiada. Ma dziwne spotkania z podejrzanymi typami, WTR ci Wojtu. A wiesz, kreska E w najnowszej XI kreska C tego Tomaszewskiego jest taki bohater seryjny morderca, który udaje skrzypka i w futerale na skrzypce nosi brod. Powie podekscytowana Zosia, pokazuj cebratu ksi kreska K. W 1373 odcinku M jak mibo wieczorem, Wojtu wyjdzie na spacer z psem, ale nie będzie go bardzo długo. Zaniepokojona Zosia pójdzie go szuka i przypadkiem usłyszy rozmów podejrzanego sąsiada. Miałbym buc matk, ale zabij smarkacza, powie Ostrowski do Zbuchawki. A przera kreska ona dziewczyna pobiegnie z Joasi Barbara Kurdej Szatan, która od razu wezwie policję i wbiegnie do domu Michała, by ratowa syna. Gdzie jest mój syn sukinsynu? Krzyknie Chodakowska, a zaraz za niej do Rodka wbiegnie Zosia. Asiu, coś stało? Dostałem ksi kreska K z autografem. Wiesz kto to jest?
Tomaszewski, autor kryminałów. Powie zachwycony Wojtu, który jako pierwszy pozna tajemnic Michała. To naprawdę pan? Jestem pana największy funk. Największy, jestem w szoku. Krzyknie z niedowierzaniem nastolatka i od razu poprosi o autograf.